Pokój dobro, kochani. Dzisiaj mamy wtorek, 17 listopada. Dzisiaj w liturgii franciszkańskiej obchodzimy święto świętej Elżbiety Węgierskiej, która była zakonnicą. Ona jest patronką franciszkańskiego zakonu świeckich. A ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, nie wiem, czy mi się uda, ale spróbuję połączyć rozważanie Ewangelii z kościołów franciszkańskich, tam gdzie obchodzone jest święto świętej Elżbiety Węgierskiej, patronki trzeciego zakonu, z Ewangelią, która jest w kościołach niefranciszkańskich. Nie wiem, czy mi się uda, ale spróbuję. Ewangelia w kościołach franciszkańskich opowiada o powtórnym przyjściu Pana, który będzie rozliczał nas z miłości. Powie: byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a odwiedziliście mnie. Kochani, Pan Bóg będzie rozliczał nas z miłości, z konkretnej miłości. I również będzie wyrzutem dla tych wszystkich, którym powie wprost: byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić i tak dalej. Przypomina mi się, kochani, fakt z życia mojej prowincji zakonnej, kiedy jeden z naszych oryginalnych współbraci kiedyś miał głosić rekolekcję o miłosierdziu Bożym i 2 albo 3 tygodnie wcześniej przybył do tej małej miejscowości, przebrał się za żebraka i chodził od domu do domu i prosił o wsparcie, żeby dać mu coś do jedzenia. I oczywiście usłyszał bardzo dużo brzydkich słów, mówiąc delikatnie. Odejdź stąd, śmierdzielu, idź stąd, idź do roboty. Nawet poszedł do proboszcza i kiedy zadzwonił i poprosił o wsparcie, to proboszcz go wygnał kilkoma sztywnymi określeniami. 2 albo 3 tygodnie później, nie wiem dokładnie, przybył do parafii jako rekolekcjonista, był oficjalnie witany przez proboszcza w sposób bardzo honorowy. Witamy bardzo serdecznie naszego kochanego rekolekcjonistę, który powie nam piękne rekolekcje o miłosierdziu Bożym. I wtedy ten nasz ojciec Artur powiedział: ja tutaj u was już byłem 2 tygodnie temu. Przebrany byłem za żebraka, zapukałem do kilku drzwi i usłyszałem: zjeżdżaj stąd, śmierdzielu, idź do roboty i to, i tak dalej, i tak dalej. Wszystkim zrobiło się strasznie wstyd, łącznie z proboszczem, który zorientował się, że to właśnie u niego też był właśnie ten ojciec. Chcecie rekolekcji o miłosierdziu Bożym? Bardzo dobrze. Ale czy wy jesteście miłosierni wobec innych ludzi? Zadajcie sobie to pytanie i spróbujcie coś zmienić w swoim życiu. W kościołach niefranciszkańskich rozważana jest dzisiaj Ewangelia o nawróceniu Zacheusza. Zacheusz to bardzo bogaty człowiek, który był niewysokiego wzrostu, który koniecznie chciał zobaczyć Jezusa.
Nie cieszył się zbyt dobrą opinią wśród mieszkańców, dlatego że czasem jednak czerpał zyski w sposób niezbyt uczciwy z tych ludzi, którzy tam byli często jego nawet i sąsiadami. Zacheusz wszedł na drzewo wysoko, aby zobaczyć Jezusa. Jezus zobaczył Zacheusza i powiedział: Zacheuszu, zejdź prędko, zejdź na dół, dlatego że dzisiaj chcę zatrzymać się w twoim domu. Zacheusz, kiedy spotkał się z Panem Jezusem, to jego życie się kompletnie zmieniło. Kiedy Jezus nie pogardził jego domem, jego sytuacją niezbyt może ciekawą, Jezus przyszedł i zmienił kompletnie Zacheusza. On ze zdziercy, oszusta, który gromadził w tym kierunku bardziej do siebie, w pewnym momencie zaczynał pomagać innym i stał się dobroczyńcą. Tych, których skrzywdził, starał się im to wynagrodzić. Pan Jezus mówi do nas: zejdź na ziemię, czyń dobro tu, gdzie jesteś, w taki sposób, w jaki możesz. Nie musisz szukać gdzieś jakichś wielkich sposobów, wielkich również metod medytacji, nie musisz wielkich firm zakładać, ale pomóż konkretnemu człowiekowi, który prosi Cię o pomoc. Kochani, pragnę teraz przekazać Wam Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże. Pa, pa.